Hejka kochani, witam was na moim kanale Karo Yt, a w dzisiejszym odcinku na moim kanale będzie tym, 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 tym. Będzie blokstarplanet przechodzę parkury z widzami. Zapraszam do oglądania, łapęcję w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. Oczywiście dzisiaj będzie vlogmas, więc żebyście nie myśleli, że a, Karo Yt y, przestała nagrywać vlogmasy. Nie, dzisiaj będzie vlogmas, ale trochę tak można powiedzieć później. Kto lubi grać w blokstarplanet, zostawia łapkę w górę. Ja uwielbiam, ja codziennie wbijam na wyspę. Tak, i wszystkiego najlepszego z okazji Mikołajek. Dobra, wchodzimy i to jest... A nie, ja nie chcę bitwy. Ja chcę parkour. Parkour. Tak, tak, tak. <laughs> Dobra, i wchodzimy, o, na, na ten. Chcesz już święta? Tak. Ja już po prostu... Minęły Mikołajki, to znaczy, no, dzisiaj są Mikołajki, ale jutro już nie będzie i teraz, bo wszyscy oczekiwali na początku grudnia na Mikołajki, a teraz będzie oczekiwanie, już, jest, już będą, dzisiaj jest, są Mikołajki, ale jutro już będą oczekiwać na święta. O nie, ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę. Gdzie są ci moi widzowie? Halo, halo, widzowie. Gdzie wy jesteście? No, gdzie są moi, słuchajcie, widzowie? No, gdzie wy jesteście? Ja was oczywiście tutaj, słuchajcie, zapraszam. No, ale wy musicie zaakceptować. Pozdrawiam ciebie, Kryształek sto jedenaście. Tylko ona jest? Nie, no, no wbijajcie, musi być, być więcej. O, Foliczka. Faruga. No wbijajcie. Wbijajcie, słuchajcie, no naprawdę. To nie jest <laughs> live, że wbijacie, tylko chodzi mi bardziej o odcinek, bo to ma być odcinek z widzami, a nie, że Karo Yt przychodzi z jedną fanką. Odcinek. No, wbijajcie rzecz, ludzie. Widzowie, kochani, <laughs> najukochańsi. Wbijajcie po prostu.
Ach, i tak to właśnie jest umawianie się z widzami. <laughs> Jakby mogliście mi, jakby mogliście nie zdążyć na odcinek, no powiedzcie mi, no naprawdę. Ja chyba już przechodziłam parkour, chyba nawet, nie wiem, czy nagrywam z tego odcinek, z tego parkoura, ale coś, albo mogłam z, nie nagrywać odcinka, ale tak po prostu sobie przechodzić, żeby bić level. Możliwe. O, gwiazdki jakie słodkie, pastelowe. To znaczy ten mm, taki bardzo taki, o, słuchajcie, ten, ten gdzie siedzi z Dzisiu. O, ten, na czym ja teraz jestem, to jest bardzo taki, przeszłam. Brawo! O, Waruga dołączyła. Ktoś jeszcze dołączył? Czy tylko Waruga? Napiszę hejka, hejka, hejka. O, Rainbow. <laughs> Tak po ludzku, ja taka hejka, ona elo. No to elo, no. Słuchajcie, no elo. Eluwina, słuchajcie. <laughs> To jestem ja. O nie, o nie, o nie. O nie, dedłam. O nie, ja nie lubię dedać. Dobra, spróbuję zrobić to profesjonalnie. Wiecie, przejść ten parkour. Spróbuję, potwierdzam, że spróbuję zrobić profesjonalnie ten parkour. Spróbuję, słuchajcie, przejść ten parkour, ale on jest taki dziwny trochę. To znaczy, no dla mnie, no dla mnie. Dla mnie jest jakiś dziwny. I bardzo taki skomplikowany. Także, no... W ogóle mam dużo zwierzaków i za mną idzie Zdzisiu i nie wiem dlaczego ze mną idzie, ale okej. Skoro on idzie już ze mną chyba drugi dzień, bo wczoraj też szedł za mną. I znowu te gwiazdeczki piękne, przeurocze.
Waruga mnie dogania? Waruga albo ona dedła, albo już jest, yy, wiecie. Nie. Pewnie dead. Ja tak zakładam, że dead. Będzie dead. <laughs> Kurczę, nie, ja wychodzę, nie. Nie, nie da się po prostu tego... Nie da się, nie, nie, ja wychodzę. Ja wychodzę. Słuchajcie, nie da się po prostu... No, ja po prostu to... Nie jestem, słuchajcie, cierpliwym człowiekiem, przyznaję się. I <laughs> jak... Ja w ogóle przyznam się wam, że ja nie lubię parkurów. W parkury grać. Nie wiem, czy wiecie o tym. Ja wolę, wiecie, no. Pograć sobie w bitwę, w kopanie. Zrobić fotkę. O nie, dogania mnie waruga. A tak być nie może. Nie, dead. Nie, dead. I dead. Ech. Ja tak, słuchajcie, nie lubię grać w te parkury, że naprawdę. Ten dead daj mi do świadomości, że nie da się. No nie wiem, no. No ten parkour jest jakiś dziwny, słuchajcie. Czekajcie, zobaczymy, czy ktoś go przeszedł. No właśnie, nikt go nie przeszedł. Chyba nikt, co nie? Bo nie wiem.
Na inny, słuchajcie, idziemy na inny. No trafiamy na takie dziwne parkury. Albo nie wiem. Mm, ja nie umiem przechodzić parkurów. Możliwe. Masz mikrorównanie? Ja w ogóle jak są jakieś pytania w, w opisie na parkura, to ja zawsze nie odpowiadam. No to jest ze mną nie tak. Wy też tak macie? Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Nie wiem, bo mi się wydaje taki fajny ten parkour. Taki wiecie, na luzie, polecam. Na razie na luzie jest. O, fajnie, że go wczoraj przeszła. Nie, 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 co jest? Okej. Czyli mam uważać na to? Okej, będę. Będę się chociaż starać, żeby uważać. Nie, nie, nie. I jeszcze raz nie. Serio. Ogólnie to Waruga opuściła i jest mi smutno. Ale ja zaraz też to opuszczę, więc opuszczę. Biję dla siebie brawo, nie, dla Warugi, bo chyba go przeszła. Skoro opuściła, albo na pewno go przeszła, bo pisała coś tam, że przeszła.
O. No był u mnie. <laughs> Jak wstawię vlogmasa, to nagram właśnie... Nagrałam, że e, prezenty pokazuję wam. Zapraszamy tutaj widzów, czyli was.